Czy kiedyś w ogóle zastanawialiście się, co by było, gdybyście pojawiali się w snach innych osób? Ale nie byłoby to żadne marzenie senne, tylko raczej koszmar. Co byście wtedy zrobili? Witam Was gorąco, serdecznie na tym kanale, na kanale Rejko. Tu się nic oczywiście nie zmieniło. Dalej jestem w trybie kolejnych recenzji filmowych. Tym razem film dość nietypowy, ponieważ nie mainstreamowy, nie najpopularniejszy, a film z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod tytułem Dream Scenario, czyli tak naprawdę komedia, film fantasy, dość nietypowy. Właśnie tym charakteryzuje się filmowe studio A dwadzieścia cztery, ponieważ są to raczej nie mainstreamowe, indywidualne, raczej poruszające kwestie społeczne. Tutaj brakuje mi takiego jednego słowa. Niezależne. <laughs> Są to według mnie filmy głównie ze względu na swoją ziarnistość. Widać takie różniące się od siebie odcienie koloru. No i właśnie ziarnistość spowodowana tym, jaką kamerą dany film jest nagrywany. Drugą ciekawostką i dość nietypowym zabiegiem w tym filmie, mówię, że nietypowym nie oznacza, że tym złym, bo akurat Nicolas Cage, aktor, w który wciela się główną postać, jest wyśmienity. Dlaczego? No proszę Was, to jest Nicolas Cage, znany, lubiany, utalentowany, trochę rozrywkowy, mainstreamowy, ale niezależny i występujący właśnie w takich popularnych filmach jak Humor jest niesamowity. To, jak właśnie twórcy postanowili wykreować taką postać, postać w sumie taką tragiczną, ale o tym już zaraz dojdziemy, bo to właśnie akurat reżyser. Reżyser filmu, czyli Kristoffer Borgli, zadecydował opowiedzieć historię przyziemnego, akurat starszego mężczyzny, który zaczyna się śnić innym ludziom. I na początku oczywiście wchodzimy w ten cały piękny świat, poznajemy bohatera i osoby związane z nim, jego determinację, jego założenie, że chciałby wydać książkę, chciałby dalej rozwijać w swoim życiu, natrafia na swoje różne przeciwności losu, ale w pewnym momencie
You've been on my mind recently. Yeah? Because you keep popping up in my dreams. You don't do anything, you're just there.
sny w tym filmie są niesamowite, ponieważ to, jak one zostały, jak te sekwencje marzeń sennych zostały skonstruowane, W tym filmie jest tak dużo emocji, ty się kompletnie nie możesz spodziewać, ponieważ są to sny, marzenia senne, koszmary, czyli to, co się w realnym życiu nie wydarza, ale emocje, które pozostają, zostają w rzeczywistym świecie. I to odwołuje się właśnie do naszego współczesnego społeczeństwa. Tak zostało fajnie to rozkminione, ponieważ w pewnym momencie stajesz się sławną osobą. Ale dlaczego? Jakim cudem? I dlaczego akurat ta postać? Jak z takiego szarego człowieczka stać się może nie influencerem, ale naprawdę popularną postacią? Czy mm, kojarzycie może właśnie tutaj jakąś aluzję do naszego rzeczywistego social mediowego y, świata? Chyba tak. Sny w filmach to jest według mnie najciekawsze, co mogłoby występować w danym dziele filmowym, ponieważ one są tak nieprzewidywalne, jest w tym jakaś um, chęć y, rozgryzienia jakiejś zagadki. Zazwyczaj sny, marzenia senne oraz sekwencje filmowego snu pojawiają się właśnie w filmach zagadkowych. Pojawiały się również w filmach Hitchcocka, Bergmana, Lyncha, Davida Lyncha, czy na przykład reżysera Tarkowskiego. Marzenia senne pojawiały się już od początku powstania kina, od właśnie tej epoki kina niemego po dziś dzień. I w sumie interesujące jest, jak bardzo w ciekawy sposób można, można przedstawić takie sny, które właśnie z jednej strony mogą być naszymi marzeniami, pragnieniami, w których po prostu czegoś pożądamy i, i jesteśmy w nich jak najlepszą wersją siebie, a czasami właśnie w tych snach zmagamy się ze swoimi własnymi lękami czy porażkami. No tak, bo to są jakby wizualizacje, które same, sami wytwarzamy w naszej podświadomości lub raczej nieświadomości. Od samego początku wchodzisz w ten świat i jesteś zahipnotyzowany. Właśnie nie wiesz, czym jest jawą, a nie wiesz, czym jest właśnie rzeczywistością. I to jest bardzo interesujący przypadek, w jaki sposób, i tutaj już odnoszę się właśnie do naszego rzeczywistego social mediowego, influencerskiego świata, jak my sami nie mamy w ogóle żadnego wpływu na to, jak zostaniemy odebrani i może skancelowani przez społeczeństwo. Sens tych snów jest taki, że właśnie ten mężczyzna, ten, ten w rzeczywistości bardzo inteligentny, mądry, nie sprawiający żadnych problemów y, profesor, <laughs> wykładowca naukowy, który po prostu na początku się przygląda.
I nic w tych snach nie robi. Później oczywiście się to zmienia, ale czy na dobre, czy na złe? Naprawdę jest to przypadek, w którym człowiek, który nie ma w ogóle wpływu na, wydaje się, na swoje własne życie, staje w momencie, kiedy sam jest destrukcyjnie zniszczonym człowiekiem. Ale został zniszczony właśnie przez innych. Dlaczego? Bo się pojawiał w ich snach. Jaki to jest rozkminiony. Co technologia mogłaby sprawić, jak bardzo przekroczyć w ogóle te wszelkie granice tabu związane właśnie z technologią oraz z człowieczeństwem. Czy tak samo jak w tej wizji filmowej sny również zostaną zmediatyzowane i, i ten cały konsumpcjonizm i, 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 i media, czy aż tak bardzo wsiąkną całym naszym ciałem i myślami i snami? Jakby jakie są granice? Możemy dopuścić do danej sytuacji, tej dekonstrukcji, dekonstrukcji człowieka wynikającej z y, cultural cancel, z, z, z właśnie tym hejtem w, w internecie, ale w, i w społeczeństwie. Czy, czy ma się siłę przebicia? Czy jako jednostka da radę po prostu na przekór wyjść z podniesioną głową z jakiejś krytycznej sytuacji? Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Bardzo dużo fajnych rozkmin dzisiaj było. I widzimy i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Pa!